W bankach nie ma pieniędzy, a wyroki za napady z bronią w ręku są bardzo wysokie. Są też inne sposoby na to, aby szybko się wzbogacić. Przed Wami kolejny odcinek podcastu Wał na bankomat. Myśląc o wielkich skokach na kasę, myślimy najczęściej o napadach na banki. Kiedyś były tam fizyczne pieniądze, natomiast dziś się od tego odchodzi. Decydując się na wypłatę większej sumy pieniędzy z własnego konta lub na kredyt powyżej czterdziestu tysięcy złotych, nierzadko musimy przyjść do banku w innym terminie, bowiem takie pieniądze muszą zostać dostarczone do placówki. Zwykle banki mają na obrót do piętnastu, a te większe do trzydziestu tysięcy złotych. Poza tym, że nie ma tam za dużo gotówki, włamanie do placówki bankowej i próba kradzieży to już napad. Jeśli jest to napad z bronią w ręku, to to, czy jest to atrapa, czy prawdziwa broń, nie ma dla sędziego najmniejszego znaczenia. Za takie coś można pójść na dwanaście lat do więzienia. Nie znamy śmiałków, którzy dla dwudziestu tysięcy złotych ryzykowaliby dwunastoletnią odsiadką, a jeśli tacy są, to można ich nominować do Nagrody Darwina za wspaniałomyślność. Istnieje inna droga, gdzie nie trzeba wdawać się w interakcję z innym człowiekiem, ale z maszyną. I nie grozi za to już wyrok taki jak za napad, tylko za kradzież ze zniszczeniem, za którą średnio można dostać trzy lata. Ze statystyk, do jakich udało się nam dotrzeć, atak na bankomaty wykonywany jest w Polsce średnio dwa razy w tygodniu. Dokonywane są one różnymi sposobami, poprzez wybuchy czy wyłamania urządzenia. Tylko dwadzieścia procent przypadków jest wykrywanych, a sprawcy zostają ukarani. Wychodzi zatem na to, że osiemdziesiąt procent takich eskapad się udaje i szczęściarze, którzy tego dokonają, mogą spokojnie żyć w dostatku. Wybór jest prosty. Trzy lata za coś, co raczej na pewno się uda i z czego są duże pieniądze, czy dwanaście lat za marne grosze? A teraz najlepsze pytanie. Ile pieniędzy znajduje się w bankomacie? Pewnie wiele osób, które myślały o takim przedsięwzięciu już w formie jego realizacji, zastanawiało się, czy to aby na pewno nie kot w worku? Czy widzieliście kiedyś bankomat w środku lasu czy gdzieś na łące, który stoi nieobserwowany przez nikogo? Jeśli tak, to dajcie znać, możemy tam pojechać jeszcze dziś w nocy. A tak całkiem serio, to bankomaty są pod stałym nadzorem kamer. Jest to najczęściej jedna kamerka w bankomacie lub w jego okolicy, która obejmuje zasięgiem samo urządzenie oraz jedna kamera z monitoringu miejskiego.
Zdarza się, że do mediów trafiają nagrania właśnie z takich kamer z monitoringu miejskiego o bardzo, ale to bardzo słabej jakości z jakichś przestępstw, napadów, kradzieży czy wypadków i często można pod nimi znaleźć komentarze internautów w stylu nagrywane kalkulatorem albo nagrywane pralką. Nic bardziej mylnego. Te zabiegi mają na celu uśpić czujność przyszłych śmiałków, bo skoro jakość zła, to może nikt nas nie rozpozna? Te materiały są minimum w jakości H D Ready, czyli siedemset dwadzieścia pikseli poziomych. To na tyle dobra jakość, by odczytać rejestrację pojazdu czy rozpoznać twarz. Tak samo jest ze zdjęciami z fotoradarów. Celowo wysyłają nam wydrukowane zdjęcie o tak słabej rozdzielczości, że naprawdę mamy wątpliwości, kto siedział wtedy za kierownicą naszego auta. Często w takim momencie ujawnia się natura nosacza. Eee, powiem, że kto inny jechał. Ja już trochę punktów mam na koncie. W rzeczywistości materiał, który posiadają odpowiednie organa, jest tak dobrej jakości, że jesteśmy w stanie z dużym prawdopodobieństwem określić, którego zęba nie ma kierowca, gdy jedzie uśmiechnięty. Są to zdjęcia tylko trochę gorszej jakości niż takie jak od fotografa do paszportu. Tak samo nie mówi się o tym, ile pieniędzy jest w bankomacie. A dlaczego? To oczywiste. Po co bowiem kusić złodziei? Zgodnie z prawem wymagane są zabezpieczenia dla urządzenia, w którym znajduje się minimum osiemdziesiąt tysięcy złotych. Mowa tutaj o zabezpieczeniach w formie monitoringu. Zatem najniższa kwota, jaka się tam znajduje, nie może być mniejsza niż te osiemdziesiąt tysięcy. A ile pieniędzy może się znajdować w bankomacie? Automaty z pieniędzmi, jak mawia starsze pokolenie, różnią się między sobą. W Polsce najczęściej spotykane są cztero- i pięciokasetkowe i w znaczącej ilości przypadków jest tak, że jeżeli bankomat wypłaca nominał dziesięciozłotowy, to nie wypłaca największego nominału pięciuset złotych. W czterokasetkowym znajdują się nominały dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto i dwieście złotych. W każdej z kasetek znajduje się po dwa tysiące sztuk danego nominału, czyli załadowany do pełna bankomat zawiera siedemset czterdzieści tysięcy złotych. Jeśli zaś chodzi o bankomaty pięciokasetkowe, to w pierwszej wersji, gdy nominały rozpoczynają się od dziesięciu złotych, kończąc na dwustu, suma to siedemset sześćdziesiąt tysięcy złotych, a w drugiej wersji, gdzie nominały zaczynają się od dwudziestu złotych i kończą na pięciuset, suma pełnego urządzenia to bagatela milion siedemset czterdzieści tysięcy złotych. Regułą jest, że do każdej kasetki ładuje się dwa tysiące sztuk danego nominału, ale zdarza się, że konwojenci wkładają tam więcej, bo gdyby zabrakło pieniędzy, to musieliby znów tam pojechać wcześniej niż zaplanowany cykl dostaw. Pieniądze do bankomatów są dokładane trzy razy w miesiącu, co dziesięć dni. Niektóre są do pełna załadowane pierwszego, dziesiątego i dwudziestego, a inne piątego, piętnastego i dwudziestego piątego.
Trochę inaczej jest w przypadku bankomatu z wpłatomatem. Tam kwoty monitoruje się na bieżąco i rzadziej dokłada się pieniędzy. Czasem można też usłyszeć, jakoby bankomaty są zabezpieczone dodatkowo przez substancję farbiącą banknoty, która rozlewa się automatycznie podczas wybuchu, przechylenia lub otwarcia maszyny. Czy gdyby tak właśnie było, to napady na bankomat zdarzałyby się dwa razy tygodniowo? Z takiego zabezpieczenia na dzień dzisiejszy korzystają dwa kraje: Stany Zjednoczone i Wielka Brytania, a nie Polska, bo gdyby tak było, to nikt z pobudek finansowych nie porywałby się na taki czyn, a tylko i wyłącznie ze zwykłego wandalizmu. Bohaterami dzisiejszego odcinka Lisich Wałków są mieszkańcy Częstochowy, trzydziestodwuletni Maurycy Tarnowski, jego równolatek Mariusz Świtalski oraz trzydziestotrzyletni Zygmunt Biernat. Maurycy i Zygmunt pracują na co dzień w branży informatycznej, natomiast Mariusz jest mechanikiem po godzinach, a na etacie współprowadzi z ojcem firmę budowlaną, na którą w tamtym roku kupił samochód z H D S-em, bardzo pomocny w codziennej pracy na budowach. Jedną z pasji chłopaków są góry, a co za tym idzie, częste wypady górskie na tydzień lub dwa, przechodzenie szlaków i zdobywanie nowych tatrzańskich szczytów. Panowie od wielu lat udawali się na takie wyprawy, a potwierdzenia swoich sukcesów w postaci fotografii wykonane na tle pięknych krajobrazów publikowali na portalach społecznościowych. Kasy im nie brakowało, ale jest takie przysłowie, że od przybytku głowa nie boli, więc postanowili spróbować trochę innego wypadu niż te dotychczasowe. dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego roku Zygmunt pojechał rano na Słowację do miejscowości Poprad, gdzie w jednym z komisów komórkowych zakupił stary telefon Nokia sto trzydzieści oraz lokalną kartę SIM. Na Słowacji nie ma obowiązku ich rejestracji, jak ma to miejsce w Polsce. Wystarczy kupić taką kartę w kiosku i działa ona tak samo jak w Polsce przed dwa tysiące siedemnastym rokiem, bez rejestracji z dowodem osobistym. Chłopak wrócił do Częstochowy tego samego dnia i poinformował o tym przyjaciół na miejscu, bowiem telefon miał wyłączony w domu. Panowie przygotowywali się kilka miesięcy do tego przedsięwzięcia. Łupem miał paść bankomat Planet Cash, ulokowany przy ulicy Zygmunta Krasińskiego sześć. Miejsce mocno okamerowane, ale to nie był problem. Akcję zaplanowano na dzień dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Tego piątkowego popołudnia, około godziny dziewiętnastej, tata Mariusza jechał na imprezę do Kłobucka, a Mariusz miał podskoczyć do Galerii Jurajskiej, więc ojciec zaproponował, że podrzuci go po drodze. Wyjechali ze swojej posesji z ulicy Leszka Białego. Pan Tadeusz wysadził syna na parkingu pod galerią, po czym odjechał. Mariusz udał się po słuchawki do salonu iDream, spędził tam jeszcze około godziny, po czym wyszedł z centrum handlowego z torbą taką jak na trening i udał się autobusem w okolice ulicy Łódzkiej. Zboczył z niej w małą uliczkę Romualda Traugutta, gdzie w spokoju wypalił papierosa, a kiedy około dwudziestej pierwszej robiła się szarówka, to w chaszczach założył na siebie kombinezon ochronny, gogle i maseczkę, które miał w torbie.
Dodatkowo miał w niej telefon komórkowy kupiony przez Zygmunta na Słowacji, a prywatny telefon Mariusza włączony pozostał w domu. Zapomniał go naładować przed wyjściem i nie brał ze sobą. W tym samym czasie, w takich samych kombinezonach, Maurycy i Zygmunt zaparkowali białego busa, takiego do trzech i pół tony, pod mostem kolejowym na ulicy Piastowskiej, nieopodal tartaku, po czym udali się w stronę miejsca zamieszkania Mariusza, włamali się na jego posesję i ukradli auto ciężarowe z H D S-em, którym później zaparkowali pod samym bankomatem i pozostali wewnątrz auta. Byli tam już o godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć. O godzinie dwudziestej pierwszej siedem Mariusz wykonał telefon na taksówkę i za pomocą syntezatora mowy zamówił ją na róg ulic Romualda Traugutta i Ludowej. Taksówka miała być po niego dziesięć minut później. Na trzy minuty przed orientacyjnym podjechaniem taksówki Mariusz ponownie, używając syntezatora mowy, zadzwonił na numer alarmowy sto dwanaście i powiedział, że w szpitalu na Parkitce są podłożone trzy bomby, a wybuch nastąpi niebawem, po czym rozłączył się i wyłączył telefon. Minutę później był już po niego taksówkarz i zabrał go na ulicę Krasińskiego pod numer sześć, gdzie w jednym z budynków mieli robić dezynfekcję przeciwko COVID dziewiętnaście. Podczas podróży Mariusz włączył szemrany telefon, pozostawił go w trybie cichym, bez wibracji i wsunął między siedzenie a oparcie tylnej kanapy tak, że nie było go widać. Taksówkarz podwiózł chłopaka pod bankomat i odjechał do domu, gdyż był to jego ostatni kurs tego dnia. Mariusz na chwilkę wszedł do swojego samochodu budowlanego, bo tylko on z całej trójki przyjaciół potrafił obsługiwać ładowarkę. Około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści dwie bankomat został zaczepiony dwoma stalowymi linami, jednym końcem wokół niego, a drugim do ciężarówki. Po pięciu sekundach maszyna leżała na ulicy. Huk był tak znikomy, jakby upadła skrzynka z narzędziami. Bankomat za pomocą ładowarki został umieszczony na pojeździe. Maurycy wskoczył na pakę i przyczepił do niego jammera. Jest to urządzenie skutecznie zagłuszające sygnał G P S. O dwudziestej pierwszej trzydzieści sześć auto znajdowało się już pod mostem drogi numer czterdzieści sześć na ulicy Piastowskiej, oddalonej nieco ponad kilometr od miejsca zdarzenia. Tam przeładowali bankomat do mniejszego trzy i pół tonowego busa. Zajęło im to pięć minut. Mariusz ściągnął kombinezon i na pieszo wrócił z ulicy Kosynierskiej, przez którą przejeżdżał białym busem Zygmunt i go tam wysadził. Samochodem udali się na ulicę Artyleryjską, gdzie mieszkał Zygmunt i w jego garażu następowało dalsze rozprawianie się z bankomatem. Gdy tylko Mariusz dotarł do domu i zorientował się, że nie ma H D S-a, natychmiast zadzwonił na policję. Okazało się jednak, że nie ma teraz kto do niego przyjechać, by mógł złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. Cała policja, straż pożarna, karetki i inne służby były zajęte ewakuacją szpitala, a nie jakimś tam skradzionym pojazdem budowlanym. Liczy się przede wszystkim ludzkie życie, a nie to, czy coś komuś ukradziono, czy nie. Chłopak miał monitoring, więc zgrał nagranie i pojechał na najbliższy komisariat złożyć zeznania.
Dodał, że następnego dnia go nie będzie, bo o szóstej rano wyjeżdża z przyjaciółmi w Tatry na dawno zaplanowany wypad. Dodał, że w domu będzie ojciec, z którym funkcjonariusze będą mogli porozmawiać i zbadać teren na żywo. Mariusz zadzwonił też do swojego taty i powiedział mu o tym zdarzeniu, że samochód ukradziono i że jutro zgłoszą się do niego policjanci. Na nagraniu było widać, jak dwóch nieznanych, zamaskowanych sprawców przeskakuje przez ogrodzenie i dokonuje kradzieży samochodu ciężarowego. Oczywiście jakość nagrania była niska, bowiem monitoring sam w sobie już miał odstraszać przestępców. Panu Tadeuszowi nie zależało na bardzo dobrych jakościach, tylko na tym, aby był i straszył. Mariusz po powrocie z komisariatu napisał do Zygmunta es em es-a: ja jestem gotowy, a ty? Przyjaciel odpisał mu: ja też. Było to około godziny dwudziestej trzeciej. Mariusz poszedł już spać, a Maurycy z Zygmuntem przez ponad trzy godziny liczyli gotówkę z bankomatu. Przed północą jeszcze tego samego dnia służby zdążyły namierzyć telefon w taksówce i znając już personalia taksówkarza, otoczyli okolice, aby nie mógł się wymknąć. Następnego dnia, punktualnie o szóstej rano, wpadli do niego z niezapowiedzianą wizytą. Również z rana jeden z patroli policyjnych zauważył stojący pod mostem samochód ciężarowy, rzekomo skradziony Świtalskim. Zygmunt wraz z Maurycym podjechali o szóstej piętnaście pod dom Mariusza i wszyscy razem udali się w góry. Mariusz dowiedział się w końcu, że wiozą sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące złotych, których w tym momencie nie można jednak wydać. A to dlatego, że gdy zostaną skradzione pieniądze, to ich numery seryjne są przechowywane. Zapłacenie takim choćby jednym banknotem gdziekolwiek w Polsce spowodowałoby, że w ciągu kilku godzin bylibyśmy namierzeni. Co zatem zrobić z pieniędzmi, których nie można wydać? Tak naprawdę nie można ich wydać tylko w Polsce. Mężczyźni zameldowali się w domku w Gliczarowie Górnym około jedenastej i już pierwszego dnia weszli na szlak z plecakami, w których oprócz wody do picia mieli różne t-shirty na zmianę. Jednego dnia przebrali się trzy razy i porobili masę zdjęć, tak by móc każdego dnia udostępnić nowe zdjęcie, niby to z nowego szlaku. Maurycy i Zygmunt wymieniali pieniądze w lokalnych kantorach na uboczach. Wymieniali kwoty od trzech do pięciu tysięcy złotych na euro w jednym kantorze. Może i po bandyckich czasem kursach, ale przecież nie to się w tym momencie dla nich liczyło. Do żadnego z kantorów nie wszedł Mariusz. Skradziona ciężarówka była jego własnością, więc nie chciał rzucać na siebie dodatkowych podejrzeń. On ich tylko podwoził. Jednego dnia udawało się wymienić około czterdziestu tysięcy złotych na euro, innego trochę mniej, a jeszcze innego trochę więcej. Mieszkali cały czas w Gliczarowie Górnym, w jednej z gospod, obok kościoła pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego i każdego dnia rano wyjeżdżali na Słowację, codziennie do innego miasta, by wymieniać gotówkę. Ostatnie sześć dni jeździli do Austrii, by również tam wymieniać pieniądze. W szesnaście dni, łącznie z niedzielą, zdążyli wymienić całość zgromadzonej gotówki. Po wszystkich wymianach i opłaceniu pobytu, jak i wydatków na żywność, zostało im sto czterdzieści tysięcy euro, które podzielili na trzech.
Jak już pewnie się domyślacie, żadnego wybuchu w szpitalu nie było, ale uwaga wszystkich służb została skutecznie odciągnięta. Było tak, jak chłopcy sobie zaplanowali. Czy tego żałują? Nie wiemy, ale zastanówcie się sami. Gdyby nie luki prawne i nie tylko, które są w naszym świecie obecne, nie udałoby im się uniknąć kary i kupić po mieszkanku. Wiemy już więc wszyscy razem, że raczej nie jest im smutno, a przede wszystkim nie żyje im się biednie. Teraz pewnie korzystają z życia i cieszą się pięknymi widokami gdzieś w Alpach. Absolutnie nikogo nie namawiamy do tego typu przedsięwzięć celem szybkiego wzbogacenia się, bo jak zdążyliście się już zorientować, to dość skomplikowane dla zwykłego zjadacza chleba pracującego w korpo. Nie każdy ma firmę budowlaną, oddanych przyjaciół, busa, brak strachu przed obecnie szalejącym wirusem, żeby zgłosić się do dezynfekcji, a przede wszystkim, czy przyszedłby komuś do głowy pomysł, żeby wrobić taksówkarza? Bardzo dziękujemy Wam za przesłuchanie kolejnego odcinka naszego podcastu i zapraszamy na następny, który już zgodnie z tradycją pojawi się w następny wtorek. Jeżeli podobają Wam się nasze pomysły, to dajcie znać przyjaciołom, niech oni też mają szansę poznać niesamowite wałki i przekręty. Zbieżność osób i nazwisk jest przypadkowa, a podcast ma charakter edukacyjny, więc drodzy słuchacze, nie próbujcie tego na własną rękę.